Dlaczego ja muszę być taki głupi? Jak nie wiecie, czy wiecie, miałem teraz nagrać Minecrafta. Tak, na ten kanał. Ale co ja musiałem zrobić? Oczywiście nie włączyć sobie tego, nie nagrywania. I bardzo dziękuję OBS-ie, że właśnie ja nie włączyłem sobie mikrofonu, no pozmontowane, muzyka jest, wszystko jest, a tu mikrofonu nie ma. Więc, ale i tak was to nic nie przegapiło. Po prostu sobie nazwałem to Wrixowice, ten świat, jest wszystko fajnie. Ale i tak. Ale i tak. Nic, po prostu zabiłem zwierzęta, zbudowałem tak klocek. I teraz idziemy właśnie tam. Właśnie tam idziemy. Gdzie właśnie idę bez kamerki. Dobra, to ja nie przedłużam i zapraszam was do odcinka, bo po prostu was chciałem tak poinformować, że co on tu ma? Co on tu ma za domek? Co to jest? Co to jest za klocek wybudowany? Więc zapraszam po prostu do odcinka. Siemano widzowie, a my dzisiaj sobie gramy w Minecrafta. Tak jak słyszeliście na początku, mieliśmy tam iść i no nie wyłączyłem tego mikrofonu, ale nic. Więc takie mam itemki. A. I teraz sobie muszę zrobić oczywiście op, kill off. Zmieniamy se, bo my nie chcemy mieć takiego nubkowskiego. Mieczyk i oczywiście siekierka. Co? Możemy sobie też zrobić tego. Aha, bo już... Aha, dobra. A, dobra, nie będę tak. A, dobra, idziemy se. Ja właśnie chciałem zrobić tak, że ja ziemią się tam podbuduję. Ale no... Wiecie, co się stało? Idą do mnie, idą, idą, idą. Błagam. Okej, biegnij, biegnij.
Okej. Nie, dobra, ja się prześpię. No bo to ja nie chcę tam być. A jeszcze potwory, a ja nie... Ja chyba nikt nie lubi potworów w Minecrafcie. One są takie wkurzające. Subuj. Hehe. Subi. Aha. Okej, nie pytajcie o mój nick. Zaraz zmienię i tak. Chwila, w ogóle chyba wy mnie w ogóle nie słyszycie. Tak będzie chyba lepiej. Więc ja nie wiem, co teraz mam robić. Dobra, tutaj się już podbuduję. I no Hehe. I o tym mówiłem. Jeżeli się będą na dole zbierać, to im wejdę do chaty. Jakby to była moja chata. Hehehe. Ale mam sprytny plan, który zawieść nas nie może. Widzicie to? A, bo mi blok spadł. Ale mamy inne, nawet na przykład dębowe deski. Fajnie. On to... I no, on we mnie strzeli. O, błagam. I hop. Hehehe. Co ty mi zrobisz? Lepiej się stąd odsunę. I zrobię barykadę. Ale to zaraz. Zrobimy barykadę. Hop. Jak widzę, tam ich nie ma, ale są niżej. Hop. Upsik. Siema i nara.
Co on robi? Dobra, dobra, spokój. Spokojnie. My się dogadamy. Babciu, my się już nie dogadamy. I tak jest z tobą właśnie, gostku. Ty pillagerze. Pillagerze. Hehe. I co? Wy byście chyba na taki sposób nie wpadli. Obawiam się, że to nie jest na pewno postęp. Albo nie mamy chyba z 200 innych bloków. On jest, jak chyba wiem, na dole. Ten pillager. Chyba już mnie odpuścił. <laughs> Poszedł se. Nie, ja zginę na stówę. Ja się tak boję. Jakby miał dwie diamentowe, nederytowe, to by... Wy też byście chyba lecieli, widzowie, na nich od razu. Byście spadali nawet. Błagam. O kurde. Tu jeden, tu drugi. No to się wpakowałem. Hop. Mamy zostało jeszcze bardzo dużo bloków. To jest ich co najmniej z 10. Tych pillagerów. Siema. Hop. I to by był ostatni blok, ale jak widać mam jeszcze dębowe deski. Hop. A dwa tam siedzą na dole. Hop. Coraz się bardziej zbliżamy do nich. Niop. Znaczy nie do pillagerów, tylko do... Aha, bo mamy tyle bloków. No to mi fajnie. Z 20 bloków jeszcze.
W ogóle cały filmik chyba będzie polegał na tym. Hop. Niop. Niop. To się chyba wszyscy zbiegli. Okej, 5. Na tą stronę. 2. 3. 4. 5. To właśnie by był koniec. No jeszcze 2. Nie. Ale jak ja skoczę na dach, to przecież mnie złapią. Raz. I uwaga. Stykło mi. Idealnie. Dobra. 2, 3. I to będziemy mieli na powrót. Bo musimy się od nich oddalić normalnie. Bardzo was, widzowie, przepraszam, że tak oddalam się od nich, ale no nie ma dobrych itemków, chyba sami widzicie. Chwila. Zobaczmy, co tam na dole. Chyba go nie ma. Raz. O. Właśnie o tym mówię. Kurde, tu jest. Dobra, wiem, co ja zrobię. Hop. Trochę się odrodzę. Niech życie mi się odrodzi. Ja skoczę, zatamuję i na niego. Hop, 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 hop. Dobra, spadaj. Spadaj. Spadaj, padaj. Padł. To są żarty. Prawda? Chwila. Przyszłem tylko po to? Jakieś ziemniaki?
Ja po ziemniaki przyszłem? Proszę bardzo, nie. To są żarty. Czyli widzowie, myśmy się... Dobra, nara, idź se stąd. Nie chcę cię widzieć. Bo ty o tym nie wiedziałeś. Dobra, już idę. Już se idę, spokojnie. Spokojnie, już se idę. Chwila. Nie, bo ja boję się, że ja spadnę. Na stówę ja zaraz spadnę. I będzie po moim cudownym życiu. Oni, co oni ode mnie chcą? Hajsu? Nie, no nie. Może oni mnie teraz nie widzą po prostu. Jestem wyżej. Normalnie noc, nie. Jak oni mnie widzą? Ale jak my w kosmosie, to by mnie też widzieli. Nie no, no tak. Nie wiem, co ja muszę zrobić. Pójdź, a może pójdą spać? Ja się tylko wychylę? Nie no, spoko, ale... I dalej tam stoją. Ale oni się nie mogą oddalać od tego swojego... Od swojej bazy. Teraz tu moby się będą pojawiać, zapomniałem. Jak ja teraz zajdę?
Oni od razu tu lecą. Albo się jakoś tam przejść.
Daj się ponieść wyjątkowemu smakowi.
Dobra, ale to jest bez sens. Strasznie. Jak oni mnie widzą? Albo w tamtą stronę. Mam wełnę? Oczywiście musiałem ją tu wykorzystać. Ale jak dzban jakiś jestem. Oj, oj, oj. Tu mam już po życiu. Zostań. <gasps> Po drzewach. I tak, to ja się też oddalę od nich. Kurde! Wszyscy tu są. Cała zgraja i... Uj, leć, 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 leć! Leć, nie zastanawiaj się. Leć, hop, hop. Chyba się dużo od nich oddaliłem. Ojej, aż mi dreszczyk tak przeszedł. Już nie mam bloków. Wiem, co ja zrobię. To my widzimy się, jak będzie normalnie dzień, jak oni se pójdą. To my se wtedy przejedziemy tak, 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 tak. Bo nie ma innej drogi. To zaraz się widzimy, jak będzie normalnie już dzień. Dobra, już jesteśmy. Wstało idealnie słońce. Teraz najważniejsze, żeby tych typów nie było.
Znaczy pillagerów. Chyba zniknęli. Ale ja bardzo nie... Ja takich nienawidzę. Oni są wkurzający strasznie. Dobra. A i tam koło ich zostawiłem ten łóżko i crafting. O, jajka. Nie ma. Dobra, w następnym odcinku chyba będziemy robić tego. Domek. Ale to jeszcze z tego odcinka bardzo dużo czasu. Wy to widzicie chyba tak 30, tak coś około tego. Nie! Jezu, ja spadłem. Jestem tak głupi. Dobra, muszę się jakoś przedostać. Nie no, ciągle zamraża. To ciągle zamraża mnie. Już myślałem, że zamrożę, że będę zamrożony. Ale po co ja tam szłem tam do tych villagerów? Dobra, idziemy dołem. Żeby oni nas nie zauważyli po prostu. A jak zauważą, to po nas. Chyba nie. Chyba nie zauważą. Nie no, nie. Nara, hop. Dobra, wyruszamy gdzieś indziej. Wyruszamy w tamtą stronę. Tam prosto.